Witam Was, panny, na czytaniu na miesiąc listopad. I to będzie, pamiętajcie, czytanie, które nie będzie rezonowało ze wszystkimi, <clears throat> ale może z kimś. Zaczynamy od energii ogólnej na listopad. Zobaczymy, co, jeżeli chodzi o Waszą karierę, Wasze finanse, Wasze sprawy materialne. I zobaczymy również sprawy miłosne na samym końcu. Dobrze, panny, zaczynamy od energii ogólnej na miesiąc listopad dla panny. Energia ogólna dla panny na miesiąc listopad. Co panny powinny wiedzieć? Mamy diabła. Ktoś może się zadawać z koziorożcem. Ktoś tutaj będzie musiał troszeczkę popracować nad sobą może, nad swoim związkiem, nad swoim materializmem. Tutaj może ex się pojawić w waszym życiu. Ale zobaczmy, dlaczego mamy diabła. Tu są jakieś może obsesyjne myśli, obsesyjne zachowania, z którymi będziecie musieli może trochę powalczyć. Panny. Mamy moc, mamy 6 mieczy i mamy pustelnika. To jest w ogóle wasza karta. Musicie się skupić chyba na sobie, panny. Słuchajcie, panny, wy będziecie w miesiącu listopadzie, będziecie musieli się uporać z tym diabłem. To jest karta, diabeł jako karta ogólna symbolizuje wpływ jakichś nałogów, pokus, jakichś destrukcyjnych wzorców, które mogą wyjść teraz na powierzchnię. Możecie sobie uświadomić, gdzie czujecie się ograniczeni albo uwięzieni przez własne lęki, jakieś przywiązania, jakieś toksyczne relacje. Diabeł przypomina ogólnie o potrzebie konfrontacji z tymi aspektami i uwolnienia się od tego, co was ogranicza. To będzie taki czas, aby spojrzeć głęboko w siebie i zrozumieć, co może blokować wasz pełen rozwój. Także to będzie taka energia, z którą wy będziecie musieli walczyć w listopadzie. Ale wy macie w sobie moc, bo mamy kartę moc. Ona przyniesie wam energię odwagi, determinacji, siły, która będzie wam teraz potrzebna do przezwyciężenia wszelkich konfliktów. Moc wskazuje, że macie w sobie siłę, żeby zmierzyć się z własnymi wyzwaniami i wziąć ogólnie odpowiedzialność za swoje emocje.
Karta ta mówi, że wasza delikatność, wasza wytrwałość mogą być teraz skuteczniejsze niż jakaś przemoc czy wymuszanie. Siła leży ogólnie w akceptacji i równowadze między emocjami a rozumem. Także ja tutaj Was widzę, że Wy możecie dać radę z tym diabłem, jeżeli chodzi o miesiąc listopad. Do tego mamy 6 mieczy. I 6 mieczy to jest taka karta, która wskazuje na proces opuszczania trudnych sytuacji albo stanu emocjonalnego, które może być przyczyną Waszego niepokoju, albo ogólnie będziecie zostawiać tego diabła. Możecie teraz podejmować w listopadzie takie świadome kroki, żeby oddalić się od problemów, które Was obciążają i szukać spokoju. To również czas na pogodzenie się z przeszłością i otworzenie się ogólnie na przyszłość w bardziej harmonijny sposób. No i mamy Waszą kartę, kartę pustelnika. I ta karta przynosi energię introspekcji, samotności i mądrości. Ten listopad będzie dla Was, panny, może takim czasem, kiedy bardziej będziecie koncentrować się na swoim wnętrzu, szukając odpowiedzi i ogólnie zrozumienia. Pustelnik sugeruje, że będziecie potrzebować wycofać się na chwilę od zgiełku tego świata zewnętrznego, aby zrozumieć siebie po prostu na głębszym poziomie. I ten proces przyniesie Wam wgląd i możliwość dokonania jakichś świadomych decyzji, co macie dalej zrobić. Także ten listopad będzie czasem dla Was takich głębokich przemyśleń i zmian, transformacji. Tu będziecie musieli powalczyć z diabłem i uwolnić się od tego diabła, cokolwiek to jest. Podczas gdy macie moc, macie wewnętrzną siłę, macie wewnętrzną odwagę, będziecie w stanie stawić czoła jakimkolwiek wyzwaniom i 6 mieczy przynosi ulgę i możliwość spokoju, bo wy będziecie zostawiać, mi się wydaje, że tego diabła, dacie sobie radę. Ale będziecie potrzebować również troszeczkę też tej samotności. Dobrze, kochani, zobaczmy, co jeżeli chodzi o waszą karierę, wasze sprawy materialne. Kariera, sprawy materialne dla panny na miesiąc listopad. Kariera i sprawy materialne na miesiąc listopad dla panny. Mamy później pazia pucharów, mamy 8 mieczy, macie 7 mieczy, macie 2 puchary i macie 7 buław.
Słuchajcie, jeżeli chodzi panny o listopad i wasze sprawy zawodowe, waszą karierę, wasze finanse, to ja tutaj widzę, że tutaj mogą być jakieś wyzwania, które będą wymagały nie tylko, no moja kicia tutaj już wariuje, które będą wymagały nie tylko zaangażowania emocjonalnego, ale i ostrożności oraz uważności. Muszę Was przeprosić, bo kicia się tutaj <laughs> pokazała. Przepraszam. Mamy pazia pucharów. Paź pucharów przynosi inspirację, kreatywne podejście do pracy, nowe pomysły, nowe projekty, coś, co budzi w Was entuzjazm. Także możecie dostać propozycję współpracy albo szansę na podjęcie zadania, które bardziej będą Was angażowały emocjonalnie. Paź ogólnie pucharów sugeruje taką otwartość na naukę i rozwijanie swoich umiejętności. Ale mamy 8 mieczy. I to jest takie poczucie ograniczenia, obawy, które mogą wpływać na wasze zadania, działania zawodowe. Możecie się czuć, czy ja jestem w stanie w ogóle to zrobić, czy ja się do tego nadaję. Możecie czuć się, że tkwicie w jakiejś sytuacji bez wyjścia, że nie możecie czegoś zrobić, że tutaj są jakieś przeszkody, blokady, coś, co blokuje wasz rozwój. I wy musicie sobie zdać sprawę z tego, że wiele tych ograniczeń może być wynikiem własnych przekonań, własnych lęków. To siedzi w waszej głowie. I ten listopad to czas, aby spróbować uwolnić się od tych mentalnych barier. Do tego mamy 7 mieczy. I to jest również brak zaufania do czegoś, do kogoś. Możecie również napotkać osoby, które są fałszywe, albo sytuacje, które będą wymagały od was uważnego działania. Macie zachować ostrożność, bo się pojawiło 7 mieczy. Także może będziecie musieli radzić sobie z konkurencją, ogólnie zachować dyskrecję, jeżeli chodzi o wasze sprawy zawodowe, wasze sprawy finansowe. Macie po prostu działać przemyślanie i macie bronić swoich interesów, bo tutaj mogą być albo fałszywe osoby, albo ogólnie to jest taki jak gdyby wasz brak zaufania we własne siły, albo brak zaufania do kogoś. Tu ktoś może być nieciekawy, fałszywy, uważajcie na te osoby, bo ta karta jest ogólnie w centrum. I nie wiem, co to jest za oferta tutaj, ale nie wiem, czy dokładnie to jest coś szczerego, coś, czy to po prostu jest ktoś, kto po prostu wam coś oferuje, ale macie uważać.
Do tego mamy dwa puchary i to jest karta współpracy. Jeżeli chodzi o finanse, o karierę, o pracę, to dwa puchary to są harmonijne relacje w pracy. Możecie znaleźć wsparcie w partnerze biznesowym albo we współpracownikach, ale ta karta jest obok siedmiu mieczy. Także uważajcie na to, z kim współpracujecie, bo nie wszystko może się wydawać tak, jak jest. Takie jest moje wrażenie. Możliwe, że pracujecie, macie tutaj kolegów w pracy, macie, nie wiem, partnerów w pracy i tak dalej, jeżeli chodzi o waszą działalność i tak dalej. Uważajcie, ponieważ tutaj mogą być jakieś fałszywe osoby wokół was albo jakieś sytuacje nieszczere, coś nieszczerego tutaj jest. I na samym końcu mamy 7 buław. I mi się wydaje, że to jest taka karta porady dla was, panny, która mówi, żebyście były wytrwałe i zdeterminowane, ponieważ możecie napotkać wyzwania, możecie napotkać konkurencję, ale dzięki swojej sile woli, pewności siebie będziecie w stanie wszystko przezwyciężyć. I ten listopad będzie dobrym czasem, żebyście po prostu stanęli w obronie swoich przekonań i dążyli do osiągnięcia celu pomimo przeszkód. I druga sprawa, która bym chciała dla niektórych panien, a propos tych osób tutaj w waszej pracy, kogoś, kogo znacie, ktoś, kto chce z wami współpracować i tak dalej, uważajcie, stawiajcie na swoim, ale bądźcie trochę zblokowane. Nie ujawniajcie wszystkiego. Trzymajcie dystans wobec ludzi. Analizujcie wszystko dokładnie, zwłaszcza jakieś nowe oferty, coś ktoś wam chce, nie wiem, zróbmy to, zróbmy tamto i tak dalej. Uważajcie na to, bo ja widzę tutaj współpracowników, kogoś, z kim jesteście razem i coś, co może się wydawać harmonijną pracą. Trzymajcie ludzi na dystans i trzymajcie siebie troszeczkę zdystansowane, panny, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe. Nie ujawniajcie wszystkiego, bądźcie ostrożne. Macie tutaj możliwości, ale tutaj będą wyzwania. Musicie również radzić sobie ze swoimi ograniczeniami, ale zdecydowanie jedyna moja taka wiadomość, zachowajcie ostrożność, jeżeli chodzi o swoją pracę, nie mówcie za dużo, trzymajcie siebie po prostu tak z dystansem do wszystkiego i zwłaszcza do ludzi. Nie wiem, dlaczego to jest wiadomość dla kogoś. No dobra, kochani, taka wiadomość, jeżeli chodzi o pracę i finanse, a zobaczmy sprawy miłosne dla panny na miesiąc listopad. Sprawy miłosne dla panny na miesiąc listopad. Sprawy miłosne dla panny na miesiąc listopad. Miesiąc listopad, sprawy miłosne panny.
Mamy rycerza denarów. Mamy królową denarów. Mamy pazia pucharów. Mamy dwa miecze. I mamy diabła. Słuchajcie, panny. Mamy diabła, no. Mamy diabła. To może być wasz ex. Co ja tutaj widzę, wy możecie mieć oferty od dwóch osób. Albo tutaj będziecie się zastanawiać, czy wy chcecie z powrotem swojego eksa. Albo po prostu jak macie się uwolnić od tego eksa. To jest trudna będzie przed wami decyzja, bo on tutaj idzie w waszym kierunku, on może tutaj lukrować do was, a wy będziecie się zastanawiać, co macie dalej zrobić, jeżeli chodzi o tą osobę. Słuchajcie, panny, to może być rycerz denarów, to może być ktoś, kto idzie w waszym kierunku, ale ja mam takie wrażenie, <laughs> że to jesteście <clears throat> wy, panny. Że wy po prostu jesteście w takim miejscu, w swoim życiu miłosnym, gdzie jest stabilnie, czy jesteście w związku, czy nie jesteście w związku, wy czujecie się stabilnie, podchodzicie do spraw miłosnych w sposób praktyczny, w sposób wytrwały, chcecie budować swoje życie, chcecie wybudować coś trwałego w swoim życiu. Ja widzę tutaj, wy jesteście cierpliwe, wy się skupiacie na sprawach materialnych. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, to będziecie pracować nad nią powoli, solidnie, dbając o ten rozwój. Jeżeli jesteście samotne, to jest wszystko ok, skupiacie się na sprawach bardziej materialnych, domowych, na sobie. Wy chcecie stabilności, macie tą stabilność, jest ok i skupiacie się bardziej na materialnych sprawach, aniżeli emocjonalnych. Jesteście otwarte na uczucia, otwarte na własne potrzeby, na potrzeby partnera, jeżeli jego macie. <clears throat> Ale mi się wydaje, że wy tutaj, panny, raczej skupiacie się na sobie, na swoim życiu materialnym. I na razie ta miłość jest, no nie jest w centrum waszego zainteresowania. No i teraz mamy pazia pucharów. Paź pucharów się pojawił. To może być jakaś wiadomość od kogoś. Ktoś tu się pojawi, zapyta się, co u was słychać. I to może być taka romantyczna wiadomość, spontaniczna wiadomość. Ktoś tu się pojawi, idzie do was wiadomość. I ta wiadomość to może być spotkanie, to może być SMS, to może być cokolwiek. Mały jakiś taki dryg, jeżeli chodzi o wasze serce. Także tutaj sobie siedzicie, układacie, nie wiem, pranie, gotujecie, płacicie rachunki, idziecie do pracy, jesteście królową denarów, gotujecie, skupiacie się na przykład na gotowaniu jakichś pięknych obiadów, sprawy materialne was bardzo interesują, pyk, pojawił się paź pucharów, jakaś wiadomość, ktoś jest z wami zainteresowany, ktoś tutaj chce się z wami kontaktować, ktoś tu wam chce powiedzieć, jak pięknie dzisiaj wyglądacie. No i panna co robi? Panna jest rozdarta. Mamy dwa miecze, to są rozterki, to są decyzje i będziecie musiały podjąć decyzję, czy ja chcę zrezygnować z tego mojego stabilnego życia i wrócić do tego diabła, czy ja chcę się z nim komunikować, z tym diabłem. Że tutaj będzie taka jak gdyby niepewność i konieczność wyboru między dwiema drogami, czy albo dwiema osobami. I dwa miecze podkreślają, że będzie ważne tutaj wsłuchanie się w swoje prawdziwe uczucia i w swoje potrzeby, żeby dokonać właściwego wyboru. I to będzie bardzo ważny wybór, bo wy tutaj balansujecie, będziecie balansować i nie wiem, co wybierzecie, ale jest diabeł. I diabeł jest tą pokusą. Diabeł jest tym niezdrowym przywiązaniem. To są te obawy. Także będziecie musiały, panny, również zrozumieć swoje lęki albo swoje wzorce, które mogą być destrukcyjne albo ograniczające. To może być osoba z przeszłości, to może być wasz ex, który jeszcze raz się pojawia, który wysyła wam tą wiadomość. Wy macie po prostu skupić się i pomyśleć w listopadzie, czy wy chcecie wracać do tego diabła. Bo tutaj diabeł mówi o tych toksycznych przywiązaniach, o przeszłych ranach, coś, co przeszkodziło wam w budowaniu albo zdrowej relacji, albo zdrowego życia, czy samemu, czy samej, czy jesteście już w innym związku. Natomiast tutaj się pojawi ten diabeł i wy będziecie musiały, panny, podjąć jakąś decyzję, zastanowić się, czego wy chcecie w swoim życiu. Tylko cokolwiek to nowego tutaj się pojawi, pociągającego, pamiętajcie, że to nie pochodzi z jakiegoś dobrego źródła. To pochodzi od diabła. Także może to, że ja wam teraz mówię, że to cokolwiek nowego się pojawi w waszym życiu, jakaś wiadomość, ta pokusa, to nie będzie nic dobrego. To nie pochodzi z dobrego źródła. Także panny, wy może skupcie się dalej na tym swoim życiu, budujcie to, co macie, nie przejmujcie się, a jak ten diabeł się pojawi, to i moja porada jest taka, żeby go zignorować, bo tutaj będziecie rozdarte i nie będziecie wiedziały, co dalej robić. Pamiętajcie, że to nie pochodzi z dobrego źródła. Także taka wiadomość dla Was, panny. Pozdrawiam Was serdecznie, dziękuję za oglądanie i życzę Wam wspaniałego listopada.